Cześć, jestem Gabi Zozol. Dobra. Dzisiaj chciałam wam pokazać paintball. Dobra. A, jestem czerwona, dobra, to fajnie. No. Brat mnie upomina. Moim bratem jest Fiedroz, chyba go znacie. Wiki Avatar ma ten. Yeah, za chwilę go zarobię, yes! Aha, bo ja mam przejmować, kurczę, zabili mnie. No dalej. Nienawidzę czekać. Uff. Dalej, dalej. Ścina mi się laptop. Mam laptop od mamy, mama mi go dała. Kurczę, zabili mnie, czy ciekawe skąd. A nie pokazywali. Tylko gdzie oni mają te flagi? <clears throat> Mam trochę chrypę. A, nie, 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 kurde. Ach, coś kliknęłam źle. <laughs> A, co to? Dobra, X. Nie wiem, co to było. Co to? Aha. Co? Mhm. Ja się nazywam Gabi Zozol. Tutaj widzicie na paneli. Jestem w czerwonych, więc jestem na razie w tą grę bardzo cienka. Bardzo rzadko w to gram, ale chciałam to nagrać. Aha, dzisiaj jest sobota, dobra. A, już 2 minuty minęły? Ojeju. No 2,5 minuty. I ciągle mnie zabijają. To jest nie fair. Ha? A nie! Jest! Zabiłam! No. I mnie też ktoś zabił. Proszę mnie subskrybować, bo ja bardzo chcę, żeby mnie ktoś wreszcie zasubskrybował. Po prostu o tym marzę. A, jak wam się podoba filmik? No wiem, ciągle mnie zabijają. No ty... Aha, to ten, dobra. Znam go. To by było niemożliwe, jakby mój brat grał, bo dzisiaj ma się uczyć.
A! Nie mogę trafić. No ja nie, za chwilę przejmą naszą flagę. Co ja zrobiłam? Dobra, jeszcze 2 minuty mogę. O! Ojeju, Boże. A! Co to było? Proszę, Guest. Guest ekipy. A co to? Co? What? A jeszcze minuta. Nie, 2 minuty, dobra. Trochę mogę mówić za cicho, bo mam straszną chrypę, jak już wspominałam. Jestem po chorobie, dopiero się kurowałam. Ale musiałam chodzić do szkoły. Chociaż tego nienawidzę. Chodzę do drugiej klasy. A! Nie no, jeszcze minuta. Naprawdę, przykro mi. Przykro mi, że tak krótko, ale brat mi tak kazał. Może będzie drugi odcinek i jakoś będę miała wprawę. Będę ćwiczyć i będzie drugi odcinek. Mam nadzieję, że będę tak jak no, Wiki Avatar robił, bo on mnie akurat uczy. To jest mój brat. Nie przyszywany, nie taki głupi, tylko... No, jest głupi. Co, ja byłam niebieski? A nie. No czemu mnie czerwony zabił, skoro byłam w czerwonych? A, dobra. Pa, muszę już uczyć. W następnym odcinku.